Dzień dobry, Tomasz Grzywaczewski. Zapraszam na kolejny odcinek vloga Kierunek Wschód, który przygotowuję dla Państwa wspólnie z portalem kresy24.pl. Witam Państwa serdecznie w nowym roku, a ten rok 2022 rozpoczął się na wschodzie bardzo poważnymi wydarzeniami. Myślę tutaj o demonstracjach, protestach, pewnego rodzaju zaczątku rewolucji w Kazachstanie. Od pierwszych dni stycznia trwały tam masowe protesty. Początkowo demonstranci protestowali przeciwko podwyżkom, bardzo dużym podwyżkom cen skroplonego gazu LPG, którym napędzana jest większość samochodów w Kazachstanie i wzrost cen tego paliwa na pewno przełożyłby się na wzrost cen innych towarów, ale bardzo szybko obok haseł ekonomicznych pojawiły się hasła polityczne, w tym hasła odejścia od władzy Nursułtana Nazarbajewa, człowieka z symbolu Kazachstanu, przywódcy tego państwa od roku 1991, czyli od momentu uzyskania niepodległości od Związku Sowieckiego do roku 2019, kiedy Nazarbajew formalnie ustąpił z funkcji kazachskiego prezydenta, ale przyszedł na stanowisko szefa Rady Bezpieczeństwa i w praktyce kierował państwem z tylnego fotela. A więc, jak to często w przypadku takich zrywów bywa, hasła właśnie ekonomiczne przechodzą w hasła polityczne. No i niestety mamy tragiczny bilans tych protestów. Zginęło ponad 160 osób, w tym również kilkoro dzieci. Ponad 2000 osób jest rannych, a ponad 5000 osób zostało aresztowanych. Początkowo wydawało się, że kazachskie władze nie do końca wiedzą, jak zareagować na te wydarzenia. Pojawiały się nawet informacje o tym, że niektórzy funkcjonariusze sił porządkowych przechodzą na stronę demonstrantów, że niektórzy żołnierze są rozbrajani przez protestujących, ale wkrótce władza przejęła inicjatywę i zrobiła to w sposób, powiedziałbym, dosyć spektakularny, a mianowicie zwracając się pomoc do Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. To jest, mówiąc językiem publicystycznym, takie NATO Wspólnoty Niepodległych Państw, gdzie pierwsze skrzypce gra oczywiście Rosja i Moskwa bardzo szybko przychylnie ustosunkowała się do prośby Kazachstanu o pomoc, wysyłając Do Kazachstanu siły pokojowe, tak zwanych mirotworców. U mnie zawsze to określenie siły pokojowe w kontekście rosyjskim wywołuje pewien lekki uśmiech, choć jest to uśmiech raczej przez łzy, dlatego że armia rosyjska może kojarzyć się z wieloma rzeczami, ale na pewno nie z zaprowadzaniem pokoju. Tym niemniej tak oficjalnie nazywają się te siły. Do Kazachstanu trafiło 2,5 tysiąca żołnierzy, przede wszystkim rosyjskich spadochroniarzy, choć udział w tej interwencji biorą również udział żołnierze chociażby z Białorusi. I teraz takie właściwie trzy, myślę, takie uwagi na temat tego, co tam się wydarzyło. Ja dla Państwa ten program nagrywam we wtorek, 11 stycznia. W tym momencie cały czas żołnierze rosyjscy są jeszcze w Kazachstanie. Nie wiadomo, kiedy oni się wycofają. Podobno może to nastąpić w najbliższych dniach. Demonstracje zostały w dużej mierze stłumione, choć nie wiemy, jak długo może jeszcze tlić się ten bunt w Kazachstanie. Ale trzy takie uwagi. Po pierwsze, o przyczyny oczywiście. Dlaczego akurat tam doszło do tego wybuchu, choć chyba akurat Kazachstan wydawał się krajem, który jest potencjalnie spokojny. Ja pod koniec zeszłego roku tak oczywiście starałem się patrzeć na tę mapę tych punktów potencjalnie najbardziej zapalnych, gdzie coś może się wydarzyć. No i Kazachstanu tam raczej nie było. Chyba mało kto z analityków, ale też polityków przewidywał, że akurat Kazachstan może właśnie eksplodować. To jest państwo, które dosyć konsekwentnie próbuje budować swój wizerunek jako kraju, który odniósł cywilizacyjny sukces, jako kraju najbogatszego spośród pięciu byłych sowieckich republik środkowoazjatyckich. Taką wizytówką Kazachstanu jest oczywiście stolica Nur-Sultan. Do roku 2019 nosiła nazwę Astana. Nazwę Nur-Sultan zmieniono po odejściu, formalnym ustąpieniu Nazarbajewa na cześć dawnego przywódcy. A więc kiedy Państwo zobaczą zdjęcia Nur-Sultan, to piękne centrum, wieżowce szklanych drzwi, taki skyline, nie ustępujący w niczym największym metropoliom. I taki był wizerunek tego państwa na zewnątrz. Natomiast w praktyce w Kazachstanie po pierwsze bardzo widoczne są różnice pomiędzy centrum a prowincją. To jest szczególnie odczuwalne w przypadku zachodniej części kraju, która była najbardziej aktywna w tych protestach, a gdzie jednocześnie wydobywa się większość kazachskiego gazu ziemnego oraz ropy naftowej, która decyduje o bogactwie tego kraju. Tam wprawdzie zarobki są wyższe niż w innych częściach kraju, no ale ciągle nie tak wysokie. Ten standard życia nie jest tak wysoki, jak chociażby w stolicy, a więc mieszkańcy mają takie poczucie prowincji, że oni trochę pracują na ten blichtr wielkich miast, że to oni tam w pocie czoła pracują na to bogactwo, które z kolei wpływa do kieszeni rządzącego układu. I tutaj ten ważny element. Otóż wydaje się, że w Kazachstanie pojawiła się pewna klasa średnia, która już osiągnęła jakiś status materialny. No a za takim statusem materialnym często idą po pierwsze aspiracje bardziej polityczne, bardziej obywatelskie, no po drugie apetyt rośnie w miarę jedzenia, chciałoby się jeszcze bardziej bogacić. Tymczasem w takim domkniętym systemie politycznym, jaki funkcjonuje w takich państwach quasi-autorytarnych, po prostu pojawia się szklany sufit i to często właśnie taka klasa średnia staje się motorem napędowym zmian. Ja tutaj dostrzegam analogię do sytuacji na Białorusi. Dosyć podobna sytuacja. Również po pewnym okresie prosperity rodzi się klasa średnia, potem przychodzi okres zaciskania pasa, kryzys ekonomiczny spotęgowany dodatkowo pandemią COVID-19 i dochodzi do eksplozji, której właśnie kołem zamachowym jest ta młoda klasa średnia. To wydarzyło się w dużej mierze na Białorusi w roku 2020. Moim zdaniem podobne procesy zaczęły zachodzić w Kazachstanie, prowadząc do tej eksplozji. Natomiast tutaj dochodzimy do drugiego elementu. Niestety, i to jest doświadczenie, myślę, wielu tych tak zwanych zrywów obywatelskich na terenie w państwach byłego Związku Sowieckiego, że niestety często ten realna siła, potencjał społeczny zostaje skonsumowany przez lokalne elity, które wykorzystują go do przetasowania na szczytach władzy. My to obserwowaliśmy wielokrotnie na Ukrainie, no, przypomnę chociażby pomarańczową rewolucję. Na Białorusi do tego nie doszło. Tutaj władza Łukaszenki była tak mocna, że on po prostu utopił te zaczątki, tę pokojową rewolucję we krwi. Natomiast w Kazachstanie jest ciekawy proces. Otóż wydaje się, że prezydent Kasym Żomart Tokajew, który od 2019 roku formalnie był głową państwa, w praktyce był sterowany z tylnego siedzenia przez Nazarbajewa, wykorzystuje te wydarzenia do tego, żeby odsunąć Nur-Sułtana od władzy. On nie tylko, mówię teraz o Tokajewie, nie tylko zdymisjonował rząd, ale również usunął Nazarbajewa ze stanowiska szefa Rady Bezpieczeństwa Państwa. Sam objął to stanowisko. Wreszcie pojawiają się informacje o przetasowaniach w organach siłowych. I tak w niewyjaśnionych do końca okolicznościach miało zginąć już trzech funkcjonariuszy resortów siłowych, ale również szef Komitetu Bezpieczeństwa Państwa został aresztowany, oskarżony o zdradę stanu. A więc mamy przetasowania, jak mówię, na szczytach władzy. Ewidentnie Tokajew po prostu zamierza zostać faktycznym, a nie tylko nominalnym przywódcą Kazachstanu. No ale i tutaj trzeci element, ceną za to okaże się prawdopodobnie podporządkowanie kraju Rosji. Wprawdzie Kazachstan tradycyjnie był rosyjskim sojusznikiem, jest członkiem wspomnianej organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym. Jest również członkiem Unii Euroazjatyckiej. To jest organizacja, która miała być taką rosyjską odpowiedzią na Unię Europejską.
Ten projekt zakończył się raczej fiaskiem. Tym niemniej Kazachstan dosyć blisko Rosji, ale jednak w ostatnich latach lawirujący pomiędzy Moskwą a Pekinem, próbujący wykorzystać chińskiego smoka do tego, żeby trochę odsuwać od siebie, równoważyć tego rosyjskiego niedźwiedzia. No i wreszcie czerpać korzyści z tego, że Kazachstan jest bardzo ważnym państwem tranzytowym na trasie projektowanego przez Chiny tego tak zwanego nowego jedwabnego szlaku, czyli lądowej odnogi projektu pasa i drogi, sztandarowego, wielkiego infrastrukturalnego projektu Chin. Teraz, w momencie, kiedy na kazachskiej ziemi znaleźli się rosyjscy żołnierze, będzie to zdecydowanie, zdecydowanie trudniejsze. A zatem Tokajew nie tylko opanował i krwawo stłumił te protesty, nie tylko utrzymał, ale wręcz zdobył pełnię władzy, no ale płaci za to, wpychając swój kraj w objęcia Moskwy. Pytanie oczywiście, na ile Rosja będzie w stanie utrzymać tę kontrolę przy pomocy bagnetów i karabinów. Wydaje się, że jednak zmienia się trochę no właśnie profil kazachskiego społeczeństwa. Coraz częściej wielu Kazachom bliżej jest jednak do świata wartości zachodnich niż do tego, co proponuje Władimir Putin. Choć pamiętajmy, że Rosjanie są drugą największą narodowością w Kazachstanie, około 18%. Także ja myślę, że tutaj Kazachstanie jeszcze wiele się można wydarzyć i zdecydowanie ten kraj trzeba bardziej, myślę, dokładnie niż dotychczas obserwować. No a te wydarzenia z kolei z perspektywy teraz Rosji. No więc Rosja zrobiła przede wszystkim jedną podstawową rzecz. Otóż dokonała blitzkriegu. Czy reakcja Rosji na wydarzenia była błyskawiczna? Tutaj dosłownie kilkadziesiąt godzin od momentu, kiedy doszło do walk ulicznych i już na kazachskiej ziemi pojawiają się rosyjscy komandosi, żołnierze wojsk powietrzno-desantowych. Błyskawiczna operacja. Rosja pokazuje po pierwsze, że absolutnie nie zamierza dopuszczać do pojawiania się tych tak zwanych kolejnych, z perspektywy rosyjskiej, tych tak zwanych kolorowych rewolucji, które oczywiście mają być stymulowane przez Zachód, a mówiąc wprost, po prostu Rosja nie zamierza dopuszczać do tego, żeby wirus wolności, wirus obywatelskiego zrywu, niczym Omikron, przeniósł się z Kazachstanu na inne republiki środkowoazjatyckie albo, nie daj Boże, do Moskwy. Po drugie, Rosja zabezpiecza swoją południową flankę przed rozprawą z Ukrainą. Jak mówię, błyskawicznie nie tylko tłumi te niepokoje, ale wręcz wciąga Kazachstan w swoją strefę wpływów i I to będzie kolejny temat, który za sekundę poruszę. Przed negocjacjami z Stanami Zjednoczonymi i NATO o przyszłości Europy Środkowej wysyła jasny sygnał, że jest Rosja gotowa używać siły po to, żeby realizować swoje polityczne interesy. A więc w tej błyskawicznej rozgrywce, moim zdaniem, Rosja wygrywa Kazachstan. Czy długofalowo będzie to zwycięstwem? Czy być może Rosja, tak jak zraziła do siebie dużą część Ukraińców, zrazi do siebie dużą część Kazachów? To przyszłość pokaże. Na razie Rosja blitzkriegiem zdobywa Kazachstan, a my tymczasem przenieśmy się na chwilę do Europy, to właściwie Europy Zachodniej, ponieważ w tym tygodniu mamy maraton dyplomatycznych spotkań pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi i NATO. Zaczęło się od Genewy. Tutaj dwustronny dialog Rosja-USA w tak zwanej strategicznej stabilności. Następnie mamy, jak mówię, dzisiaj jest wtorek, 11 stycznia, także jutro w środę 12 stycznia mamy forum Radę Rosja-NATO w Brukseli i wreszcie 13 stycznia forum OBWE w Wiedniu. Przypomnijmy, że Polska od początku tego roku przewodzi Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, także po prostu maraton spotkań. Ja do tego tematu na pewno wrócę jeszcze w kolejnym odcinku, no bo dzisiaj, nagrywając dla Państwa ten odcinek, znam tylko wyniki rozmów w Genewie, które w zasadzie nie przyniosły żadnych konkretnych rozstrzygnięć. Natomiast wiemy, czego domaga się Rosja i to jest naprawdę szokujące. To zostało ogłoszone już pod koniec grudnia, kiedy zaprezentowano projekty nowych traktatów pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi i pomiędzy Rosją a NATO, a zostało powtórzone przed tym spotkaniem w Genewie przez wiceszefa rosyjskiego MSZ Siergieja Riabkowa, który zażądał od Stanów Zjednoczonych gwarancji bezpieczeństwa obejmujących gwarancję braku ekspansji NATO na wschód Europy, ergo Gruzja i Ukraina oraz potencjalnie inne państwa postsowieckie nigdy nie mogłyby wejść w struktury Sojuszu Północnoatlantyckiego, a ponadto NATO nie będzie w żaden sposób pomagało tym krajom. Następnie wykluczenie rozmieszczenia broni oraz żołnierzy NATO w państwach wschodniej flanki NATO. Co to oznacza? To oznacza, że chociażby z Polski mieliby wyjechać amerykańscy żołnierze. Riabkow mówił wprost o powrocie wojsk NATO do pozycji wyjściowej pod względem wyszkolenia, wywiadu, infrastruktury z 1997 roku. W zasadzie Rosja chce zawrócić dziejowy zegar. Chce spowodować, żebyśmy w pewnym sensie cofnęli się do sytuacji sprzed akcesji Polski i innych państw Europy Środkowej do NATO. Oczywiście formalnie pozostalibyśmy członkami, ale takimi niepełnymi. Więc propozycja Rosji jest prosta. Dzielimy Europę na nowe strefy wpływów. Europa Wschodnia, w tym jak mówię Ukraina czy Gruzja, znajdują się w wyłącznej strefie wpływów Moskwy. Z kolei Europa Środkowa od Estonii aż po Rumunię staje się strefą buforową, takim właśnie niepełnoprawnym członkiem NATO, takim trochę członkiem NATO na papierze, ale w praktyce już bez wsparcia wojskowego naszych zachodnich sojuszników. No to są oczywiście, to jest propozycja skandaliczna, znaczy to jest po prostu bezczelność ze strony Moskwy, że w ogóle z takimi propozycjami występuje, ale to też, i to chyba najbardziej niepokojące, pokazuje, jak silna stała się Rosja, że może sobie na takie działania pozwolić. Oczywiście przystawiając Europie, Zachodowi pistolet do głowy, grożąc inwazją na Ukrainę, ale ja szerzej o tym będę mówił jeszcze w kolejnym odcinku. Zobaczymy, co przyniosą najbliższe tygodnie, jak potoczą się te rozmowy, no i przede wszystkim, czy Rosja zdecyduje się potencjalnie, czy to na pełnoskalową inwazję, czy na inne formy militarnej agresji, kolejnej agresji na Ukrainę. Ale pozostając w tematach rosyjskich, teraz może chociaż jedna dobra wiadomość, bo zaczęliśmy od wiadomości złych, to chociaż jedna wiadomość dobra. Otóż Unia Europejska zdecydowała się na nałożenie sankcji na 3 osoby prawne oraz 8 osób fizycznych powiązanych z tak zwaną grupą Wagnera. Grupa Wagnera to jest prywatna rosyjska armia, oficjalnie działająca poza strukturami wojska rosyjskiego, ale współpracująca z rosyjskim wywiadem, szkoląca się w bazach rosyjskiego wojska, której założycielem jest niejaki Dmitrij Utkin, pseudonim Wagner, stąd nazwa grupy. Grupa Wagnera, był oficer GRU. I ta grupa Wagnera finansowana jest przez bardzo zaufanego człowieka Władimira Putina, oligarchę Jewgenija Prigożyna, zwanego zresztą kucharzem Putina. On zasłynął z tego, że dostarcza catering na Kreml. Działania grupy Wagnera pokazują, że Prigożyn potrafi przyrządzić, ugotować nie tylko chyba smaczne potrawy, ale również krwawe wojny. Grupa Wagnera pierwszy raz pojawiła się tak naprawdę oficjalnie w trakcie agresji na Donbas w 2014 roku i od tego czasu do dzisiaj rozwinęła się no właśnie w prywatną armię będącą przedłużeniem rosyjskiego wojska, która działa wszędzie tam, gdzie Rosja oficjalnie ze swoimi żołnierzami wejść nie chce albo nie może. Grupa Wagnera liczy 10 tysięcy pracowników, brała udział w konfliktach w Syrii, Sudanie, Libii, Wenezueli, w Republice Środkowoafrykańskiej. Imponujące CV przelewania krwi i angażowania się w różnego rodzaju konflikty. Jedną z najbardziej spektakularnych akcji zbrojnych zakończonych klęską notabene grupy Wagnera były działania w Syrii. W 2018 roku żołnierze grupy Wagnera wspólnie z armią Asada próbowali opanować pole naftowe należące do firmy Conoco, ochraniane przez Kurdów oraz oddziały amerykańskich Delta Force i Rangersów. Doszło wtedy do bezpośredniego starcia z armią amerykańską. Grupa Wagnera straciła, tutaj są różne szacunki, około 200 do 300 ludzi, ale żeby pokazać, z kim mamy do czynienia, warto tylko wspomnieć, że w celu odparcia tego ataku Amerykanie użyli m.in. myśliwców F-22 oraz F-15, maszyn wsparcia AC-130, bombowców B-52, śmigłowców szturmowych AH-64 Apache. Takie siły zostały zaangażowane do odparcia ataku tej prywatnej armii, także to naprawdę nie jest tak, że mamy do czynienia tylko z jakąś grupą watażków z karabinami. To jest doskonale zorganizowane oddziały wojskowe, dysponujące również potencjalnie ciężkim sprzętem. Jak wspomniałem, grupa Wagnera obecna jest w bardzo wielu różnych krajach. Często działa w ten sposób, że od wynajmujących je państw otrzymuje różnego rodzaju koncesje, chociażby na wydobycie surowców. Tak na przykład w Libii w czerwcu 2020 roku przyjęli nadzór nad potężnym polem naftowym Sharara. Z kolei w Republice Środkowoafrykańskiej otrzymali koncesję na eksploatowanie kopalń złota oraz diamentów. Aktualnie grupa Wagnera miała zostać zaangażowana do walk w Mali przez rząd tego kraju, co prawdopodobnie doprowadziło do nałożenia tych sankcji, ponieważ potężnie rozzłościło Paryż. Zresztą Paryż w ogóle uzależnił pomoc wojskową dla Mali od wycofania się ze współpracy z grupą Wagnera. Przypomnijmy, że w Mali była prowadzona między innymi operacja francuskich wojsk walczących na północy z separatystami oraz dżihadystami. Mali jest jednym z tych państw w Sahelu, któremu grozi upadek i potężne wewnętrzne konflikty. Zresztą warto zauważyć, że we wrześniu tego roku rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow po raz pierwszy przyznał, że w Rosji działają tego typu prywatne armie. W ten sposób dzięki grupie Wagnera Rosja, jak mówię, uderza tam, gdzie oficjalnie uderzyć nie może. Ponadto przejmuje kontrolę nad różnego rodzaju zasobami, potencjalnie również instytucjami, elementami politycznymi krajów niestabilnych. Wreszcie przedstawia się jako kraj, który jest w stanie skutecznie walczyć z dżihadyzmem, z separatystami, jako kraj, do którego warto się zwrócić z prośbą o pomoc. Tam, gdzie nie są w stanie działać siły międzynarodowe czy siły zachodnie, mogą pomóc Rosjanie, którzy nie przejmują się konwencjami międzynarodowymi, którzy mogą bezkarnie rabować, gwałcić i mordować, bo o takich aktach przemocy wobec cywili mówi się w przypadku Wagnerowców. Myślę, że grupa Wagnera to jest kolejne narzędzie prowadzenia przez Rosję tej agresywnej wojny, zwanej na Zachodzie wojną hybrydową. Dobrze, że przynajmniej takie sankcje udało się nałożyć. Miejmy nadzieję, że to jest dopiero pierwszy rozdział przeciwstawiania się wpływom Wagnerowców, bo po prostu To jest, jak mówię, prywatna rosyjska armia, która w dużej mierze jest chyba niedoceniana. I na sam jeszcze koniec, dosłownie informacja, no niestety tym razem niedobra. Ja już we wcześniejszych odcinkach wspominałem Państwu o próbach zlikwidowania Stowarzyszenia Memoriał, najstarszej rosyjskiej organizacji broniącej praw człowieka i dokumentującej zbrodnie komunizmu. I niestety te obawy się całkowicie ziściły. 28 grudnia rosyjski Sąd Najwyższy nakazał likwidację Stowarzyszenia Memoriał. Pod koniec, na sam koniec roku 2021 w Rosji niszczona jest organizacja Symbol Wolnej Rosji. Myślę, że 28 grudnia ubiegłego roku to jest moment, kiedy domknięty zostaje system putinowski, który staje się po prostu systemem dyktatury. W schyłkowym okresie Związku Sowieckiego Memoriał mógł funkcjonować, nie może w systemie putinowskim. Myślę, że ta informacja mówi sama za siebie. Także w 28 grudnia 2021 roku w Rosji ostatecznie zakończył się jakikolwiek okres wolności, wspomnienie po tym marzeniu niektórych Rosjan o innej Rosji i rozpoczął się okres całkowitego samodzierżawia prezydenta Putina, który trzyma żelazną ręką samą Rosję, no a teraz nieustannie próbuje trzymać również inne ościenne narody. Wyciągnął tę rękę po Kazachstan, teraz wyciąga po całą Ukrainę. Czy mu się to uda? Zobaczymy. Ja na pewno będę to komentował w kolejnych tygodniach. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę. Jak zwykle zapraszam do komentowania, zapraszam również do czytania artykułów na kresy24.pl i do zobaczenia.